Julia Wieniawa kupuje markowe torebki jako garderoba jest warta miliony. Julia Wieniawa jest jedna z najlepiej zarabiających polskich celebrytek. Według wyliczeń branżowych magazynów kobieta zarabia kilka milionów zlotych rocznie na samych kontraktach reklamowych oraz współpracach w social mediach. Aktorka zarobione pieniądze chętnie inwestuje. Za większość kupuje nieruchomości, posiada już kilka apartamentów w Warszawie. Swoje wynagrodzenie wydaje także na zakup akcji i różnych firm. Niedawno bylo to przedsiebiorstwo produkujące swiece. Gwiazda później reklamowała je na swoim instagramowym koncie. Młoda celebrytka stworzyła również swoja własna markę dwadzieścia cztery latka zajęła się produkcją kosmetyków. Pomimo ogromnej akcji promocyjnej firma nie przetrwała zbyt długo i Julka się z niej po cichu wycofała. Na jej instagramowym koncie pojawiło się jedynie krótkie oświadczenie, że nie jest już wspólniczka w U S A Cosmetics. Aktorka jednak nie zniechęciła się do założenia innego biznesu. Lemis to marka odzieżowa produkująca odzież damska przeznaczona głównie do ćwiczeń. Julka aktywnie promuje ten biznes w swoich social mediach. Julia Wieniawa jako prawdziwa fanka mody uwielbia kupować luksusowe torebki. Jej kolekcja to prawdziwa inwestycja na lata. W jej przepastnej garderobie można znaleźć takie marki jak Yves Saint Laurent, Chanel, Bottega Veneta, Louis Vuitton, Prada czy Jacquemus. Koszt takich torebek w zależności od modelu waha się od kilku do nawet kilkudziesięciu tysięcy zlotych. Celebrytka została okrzyknięta przez Forbes Woman jedna z najcenniejszych gwiazd polskiego świata show biznesu. Aktorka znalazła się bowiem na trzynastym miejscu listy stu najcenniejszych kobiecych marek osobistych dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wartość Wieniawy została wyliczona na podstawie zebranej dokumentacji i opiewa na sumę sto siedem milionów pięćset siedem tysięcy czterysta jedenaście złotych. Jakiś czas temu dziennikarze Super Expressu dotarli do informacji o zarobkach Julii Wieniawy. Kwoty, które podali, wprawia nie jedna osobę w osłupienie. Za pojawienie się na ściance dziewczyna może zgarniać nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych. Z kolei za opublikowanie posta w swoich social mediach od dziesięciu do nawet czterdziestu tysięcy złotych.